Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Wreszcie zaczęła się dla nas runda wiosenna i od razu czekał nas mecz z liderem. Jeżeli ktoś nie zna wyniku, no to nie chcę spoilerować, powiem tyle, że było trudno, ale miałyśmy też swoje fajne momenty. A ten dzisiejszy materiał to będzie materiał typowo z omówieniem meczu, z takim jego skrótem. A jeżeli chcecie sobie zobaczyć taki materiał vlogowy, to odsyłam Was na kanał Wisły i mój film właśnie dla klubu. Macie link w opisie, możecie sobie już odpalić gdzieś tam w karcie obok. I generalnie sorry za mój głos dzisiaj, ale jestem trochę chora, mam tutaj jakiś lek, więc będę sobie popijać. No i chyba możemy przejść do omawiania meczu. Ja w nim nie zagrałam, przez dziewięćdziesiąt minut byłam do dyspozycji na ławce, ale tak to bywa w piłce, wiecie, jest tylko pięć zmian do wykorzystania i, i trener potrzebował czegoś innego na boisku. I nie przedłużając, pierwsze dwa strzały Juna-Trans Stare Oborzyska, bo właśnie z nimi grałyśmy, oddały w czwartej minucie, ale Doris no, nie mogła mieć z nimi problemów. I w zasadzie nasza akcja bramkowa zaczęła się właśnie od tego drugiego strzału, który wyłapała Doris. Majcher dostała podanie od Klaudii, świetnie odwróciła się z obrońcą na plecach, przedryblowała rywalki, podała na skrzydło do Borka. I tu może nam troszkę szczęście dopisało, ale Borek ostatecznie znalazła niepilnowaną Kingę. Nie ma tutaj mowy o spalonym. I Kinga na raty wykańcza akcję. I tak wiem, że to trochę skandal, że na raty, no ale ważne, że w sieci. W kolejnych minutach z dystansu za lekko uderzała Majcher, a podobną próbą też odgryzły się przyjezdne. Blisko gola było w szesnastej minucie, ale tu świetnie broni Doris i po małym zamieszaniu udaje nam się już oddalić to zagrożenie. Za chwilę ponownie udanie interweniuje nasza bramkarka, tak samo jak w dwudziestej drugiej minucie. To już chyba mogę Wam zaspoilerować, że Doris kilkakrotnie w tym meczu nam tyłki uratowała. Niestety nie udało się tego zrobić w stu procentach, bo po raz pierwszy skapitulowałyśmy w dwudziestej szóstej minucie po rzucie rożnym. Tutaj świetnie rywalka nabiegła na tą piłkę i skierowała ją do siatki, a trochę później blisko było małego nieporozumienia. I po pół godziny gry mamy już trochę skandaliczne zachowanie z naszej strony. Oczywiście Klaudia powinna to jak najszybciej wybić, ale Kinga też mogłaby zagrać na dalszą nogę. A tak to Klaudia za długo czeka i dostajemy bramkę na jeden do dwóch.
A w tym momencie musimy się już zacząć mocno martwić. Do końca pierwszej połowy Oborzyska tworzą dwie sytuacje, ale na szczęście tutaj brakuje im precyzji.
Ja chciałem oficjalnie z tego miejsca, opa, widać mnie, chciałem z tego miejsca oficjalnie przeprosić panią Aleksandrę Synowiec, że przez pomyłkę, niespecjalnie, z ręką na sercu, wyczytałem w przerwie Możemy uznać, że gdy strzela bramki, to jest Synowiec, a gdy nie strzela, to jest Sosnowiec.
Sosnowiec.
To był koniec pierwszej połowy i po niej miałam takie wrażenie, że może nie tyle, że przeciwnik nas zgniótł, ale że już jakąś tam sobie przewagę zbudował, a my nie potrafimy zareagować i, i ciężko nam się gra w tym meczu. I to się potwierdziło w drugich czterdziestu pięciu minutach, bo nawet sam początek no, nie zaczął się dobrze. O ile w pierwszym momencie jeszcze się wybroniłyśmy, to przy ponowieniu akcji no, za łatwo dajemy się ograć i odpuszczamy napastniczki w naszym polu karnym, a te to wykorzystują. Próbowałyśmy odpowiedzieć, ale to dośrodkowanie chyba zbyt płytkie i Ola nie ma za bardzo z czego uderzyć. Pięć minut później ponownie piłka trafia do Oli, ale w tym strzale bez przyjęcia no, no, brakuje mocy. Nam nie udało złapać się kontaktu, a przeciwniczki jeszcze swoje prowadzenie podwyższyły. No i nie chcę się pastwić, no ale nie możemy po prostu tak długo prowadzić piłki i liczyć na to, że będzie wokół nas magiczne pole siłowe i nikt nam tej piłki nie zabierze. Później ratowała nas Doris, a w odpowiedzi po rzucie rożnym i dobrym dośrodkowaniu Borka minimalnie nad poprzeczką główkowała Ola, a za chwilę jeszcze na strzał z dosyć niekorzystnej pozycji zdecydowała się Maja. Potem do głosu ponownie doszło Oborzyska, ale udało nam się z tych sytuacji wyjść z obronną ręką. I w końcówce chciałyśmy jeszcze powalczyć do końca, chociaż no nie przyniosło to niestety efektu. No i to tyle, moi drodzy. Przegrywamy w pierwszym naszym wiosennym meczu jeden do czterech. Nadzieje były duże i zostały brutalnie zgaszone, ale nie ma się co poddawać. Teraz przed nami tydzień przerwy, bo są święta wielkanocne. Swoją drogą, jeżeli zdążyliście to obejrzeć, no to życzę Wam wesołych świąt i odpocznijcie sobie troszkę. A my następny mecz zagramy w sobotę, chyba szóstego kwietnia, w Grodzisku Wielkopolskim z tamtejszym G S S. Także ciężko pracujemy, robimy swoje i liczymy na trzy punkty w tym meczu. A Wam dziękuję w tym momencie za oglądanie. Przypominam, że jeżeli macie ochotę, to obczajcie sobie ten materiał na Wisła Płock T V, czy tam T V. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film się Wam podobał, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!